Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta z Daily grudnia. Dzisiaj jest 8 grudnia i dzisiaj postanowiłem, że zbuduję śnieżkę. No, zwyczajną śnieżkę, ponieważ dlatego, że dzisiaj u mnie jest strasznie zimno, więc postanowiłem, że jednak zbuduję śnieżkę. A i jeszcze coś. Muszę wam przypomnieć, że jeżeli do końca tego roku dobijemy 500 subskrypcji, to robię od was dowolne wyzwanie. W filmiku z wyzwaniem macie w przypiętym komentarzu. Dobra, ja nie przedłużam i lecimy. Dobra. O, proszę bardzo, tak wygląda płatek śniegu. Oczywiście płatki śniegu mogą być różne. Ja zrobiłem taki. No i cóż, moi drodzy, to by było na dzisiaj tyle. No i cóż, moi drodzy, to by było tyle. Ja byłem PolskiDrift. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i cóż, do usłyszenia, trzymać się, no i widzimy się jutro. Cześć!